Dobry wieczór z tej strony PrawdaPandy. Jestem zamężnym mężczyzną już od kilku lat. Chciałbym zabrać głos w kwestii sytuacji osób LGBT, ale dość wybiórczo, skupiając się na kwestii małżeństw, który jest ostatnio dość poruszany. Chcę się skupić tylko na tej kwestii, dlatego że nie chcę, żeby ktoś oglądając to wideo zapłakiwał się na przykład do snu. Więc chciałbym zacząć od komentarza Konstytucji z czytaniem kilku artykułów, które moim zdaniem są kluczowe, a podjąć kilka kwestii etycznych związanych z równouprawnieniem osób LGBT i przedstawić moje wnioski na ten temat ostatecznie. Więc bez zwlekania. Artykuł 1. Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli. Czy na pewno tak jest, jeśli chodzi o osoby homoseksualne? Zwłaszcza w kontekście interpretacji artykułu 18, który rzekomo nie pozwala niby na zawieranie małżeństw osób tej samej płci, chociaż tak naprawdę on mówi, że małżeństwa osób różnej płci są pod szczególną ochroną. Nie oznacza to jednak, że małżeństwa osób tej samej płci powinny być totalnie zakazane. Wręcz przeciwnie, możliwe jest to, że małżeństwa osób tej samej płci mogłyby być równie chronione. Okej, wszystko w porządku. Dalej, jeśli chodzi o artykuł 2, Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym, urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej. Znowu, czy na pewno tak jest? Artykuł 5. Rzeczpospolita Polska strzeże niepodległości i nienaruszalności swojego terytorium, zapewnia wolności i prawa człowieka i obywatela oraz bezpieczeństwo obywateli, strzeże dziedzictwa narodowego oraz zapewnia ochronę środowiska, kierując się zasadą zrównoważonego rozwoju. Czy na pewno Rzeczpospolita Polska zapewnia wolności i prawa człowieka, skoro Trybunał Konstytucyjny i sporo sądów orzekało dość przeciwko osobom homoseksualnym? Dalej, artykuł 6. Rzeczpospolita Polska stwarza warunki upowszechniania i równego rozwoju do dóbr kultury, będącej źródłem tożsamości narodu polskiego, jego trwania i rozwoju.
Rzeczpospolita Polska udziela pomocy Polakom zamieszkałym za granicą w zachowaniu ich związków z narodowym dziedzictwem kulturalnym. Myślę, że tak nie jest, ze względu na to, że na przykład przez nieuznawanie małżeństwa osób tej samej płci zawartych za granicą Polski, ten dostęp jest de facto bardzo limitowany i utrudniany. Zwłaszcza jeśli na przykład mamy do czynienia z parą homoseksualną, a może być nawet to związek partnerski formalny albo małżeństwo formalne. I ta para może mieć dzieci, więc tym dzieciom odbierana jest właśnie ta wolność jakby, czy gwarancja. Mamy też artykuł 7. Organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Czy na pewno tak jest, jeśli chodzi o prawo międzynarodowe, które coraz bardziej chroni osoby homoseksualne? Artykuł 8. Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej. Przepisy Konstytucji stosuje się bezpośrednio, chyba że Konstytucja stanowi inaczej. Tutaj jest kwestia właśnie tego kodeksu rodzinnego i opiekuńczego, który akurat mówi, kto może zawrzeć małżeństwo w Polsce, ale już na podstawie tych pierwszych artykułów przeczytanych to jest problematyczne, dlatego że jest właśnie ten kodeks rodzinny opiekuńczy w sprzeczności, z tymi artykułami już tymi przeczytanymi. A nie mówiąc już o tym, że mówi się o jej różnych interpretacjach, ale tak naprawdę jest napisane, że przepisy konstytucji stosuje się bezpośrednio. Chyba że konstytucja stanowi inaczej, więc nie wiem. Artykuł 9. Rzeczpospolita Polska przestrzega wiążącego ją prawa międzynarodowego. Jeśli to by było tak naprawdę prawdą, Polska nie miałaby aż takich zaległości, jeśli chodzi o wypłacanie na przykład odszkodowań czy respektowanie wyroków sądów międzynarodowych. Artykuł 30. Przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna i jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. Szkoda, że tak nie jest, jeśli chodzi o osoby homoseksualne znowu.
Artykuł 31. Wolność człowieka podlega ochronie prawnej. Każdy jest obowiązany szanować wolności i prawa innych. Nikogo nie można zmuszać do czynienia tego, czego prawo mu nie nakazuje. Ograniczenia w zakresie korzystania z konstytucyjnych wolności i praw mogą być ustanowione tylko w ustawie i tylko wtedy, gdy są konieczne w demokratycznym państwie dla jego bezpieczeństwa lub porządku publicznego, bądź dla ochrony środowiska, zdrowia i moralności publicznej, albo wolności i praw innych osób. Ograniczenia te nie mogą naruszać istoty praw, wolności i praw. Tutaj właśnie jest też kwestia poruszona tego, że nie rozumiem właśnie dlaczego ci ludzie, którzy nie biorą małżeństwa osobom tej samej płci, są tak bardzo przeciwko, chociaż nikt ich do tego nie zmusza. Artykuł 32. Wszyscy są wobec prawa równi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Znowu są równi i równiejsi w polskim prawie obecnie. Może wynika to właśnie z niezastosowania konstytucji albo czystej przyzwoitości. Dlatego, że nie sądzę, że racjonalna osoba widziałaby jakikolwiek sens w traktowaniu osób heteroseksualnych znacznie lepiej niż osoby homoseksualne. Ale idąc... Aha, jeszcze jest kontynuacja 32. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu publicznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Więc oczywiście dyskryminacja. A jednak ma miejsce. Artykuł 38. Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Szkoda tylko, że jeśli chodzi o osoby homoseksualne, kiedy mówione są różne rzeczy, na przykład to, że osoby homoseksualne powinno się palić, tak jak mówi ktoś, taki jak na przykład Trytek, to się spotyka z praktycznie żadną reakcją. Artykuł 39. Nikt nie może być poddawany eksperymentom naukowym, w tym medycznym, bez dobrowolnie wyrażonej zgody. Jeśli chodzi właśnie tutaj o osoby homoseksualne, są poddawane one często w Polsce przy aprobacie kościołów, zwłaszcza tego kościoła, pseudoterapią konwersyjnym. Proszę nie szukajcie informacji na ten temat teraz. Nie chcę, żebyście się znowu <laughs> zapłakiwali do snu, czy <laughs> przy wstawaniu. Artykuł 40. Nikt nie może być poddawany torturom, ani okrutnemu, nieludzkiemu lub poniżającemu traktowaniu i karaniu. Zakazuje się stosowania kar cielesnych. Znowu sytuacja osób LGBT jest taka, a nie inna i znowu terapia konwersyjna, oczywiście. Pseudoterapia konwersyjna.
I artykuł 47. Każdy ma prawo do ochrony prawnej życia prywatnego, rodzinnego, czci i dobrego imienia oraz do decydowania o swoim życiu osobistym. Szkoda tylko, że ta wolność jest odmawiana osobom homoseksualnym. Jak widać, skomentowałem troszeczkę to, co potrafię przeczytać. Myślę, że to jest kwestia leniwych prawników. Tak, myślę, że prawnicy są leniwi. Wszyscy. A ci, którzy nawet byliby sympatyczni, są, jak widać, zbyt mało aktywni w stawaniu po tym, co jest dobre, czyli opowiadaniem się za sprawiedliwością. Myślę, że prawa człowieka są bardzo ważne w Polsce. Pomogłyby Polsce w jej rozwoju. Niestety, ale Polska ma bardzo mało zalet w porównaniu z innymi krajami Europy, więc fakt, że sytuacja praw człowieka jest na dość dennym poziomie, nie pomaga krajowi w rozwoju. Co więcej, autorytarne partie w kraju wygrywają wybory i rządzą nawet przez lata. Więc myślę, że to by było na tyle. Dziękuję za uwagę.